Dzień w minutę, Michał Kobosko. Ktokolwiek obejmie władzę po PiSie, jakakolwiek to będzie koalicja, będzie miała przed sobą absolutną masę roboty. Tyle jest sfer, tyle jest obszarów do odgruzowania i odbudowy. Przykład pierwszy z brzegu. Jak odbudować polski system wymiaru sprawiedliwości? Jak odbudować niezależne sądownictwo? Jak sprawić, by wyroki polskich sędziów nie były już kwestionowane w Polsce czy w Unii Europejskiej? Taki cel takich prac postawiło przed sobą Porozumienie dla Praworządności. Porozumienie, w którym uczestniczą organizacje sędziowskie, ruchy obywatelskie i partie demokratyczne, w tym Polska 2050. Pytanie, które leży na stole, brzmi, czy należy przeprowadzić jedną wielką natychmiastową czystkę wśród sędziów, tych powołanych przez neo-KRS, Krajową Radę Sądownictwa upolitycznioną i upartyjnioną przez PiS, czy też przeprowadzić proces weryfikacji sędziów, bo przecież jak w każdej grupie zawodowej są wśród nich ludzie różnej jakości i o różnych cechach moralnych. Polska 2050 opowiada się za przeprowadzeniem weryfikacji. Nie uważamy za stosowne, tak w tej sferze jak w wielu innych, wprowadzenia zasady odpowiedzialności zbiorowej. Obawiamy się też, że niejako unieważniając sędziów, którzy zostali nominowani w ostatnich latach, doprowadzimy do unieważnienia tysięcy wyroków i orzeczeń, które oni wydali. Tak być nie powinno, bo wówczas za reformę wymiaru sprawiedliwości zapłacą tak naprawdę Polki i Polacy. Zapłacą wszyscy, którzy w ostatnich latach chodzili ze swoimi sprawami do sądów. Budując nową Polskę, planując budowę nowej Polski, nie możemy wylewać dziecka z kąpielą. Nie możemy doprowadzić do tego, żeby za sprawą odwetu wajcha zmieniła się z jednej strony, z jednego bieguna w drugi biegun, bo tak nie rozwiążemy polskich spraw.